Już tyle, tyle tolerancji wykazałem co do ciebie, a ty zawsze mi już sztylet w plecy.
Ja wiem. Ja wiem, szefie, produkcja stoi przeze mnie, ja wiem.
Co się stało?
No stały się rzeczy straszne jak zwykle. Ja się budzę rano, właściwie nie mogłem się do końca obudzić, obudzić, e, bo już szefie opowiadam.
Bo co?
E,
Margaret, co tam masz?
Y, Szefie, mam dla fakturę.
Co trzymasz?
Fakturę.
O, dziękuję.
Wymi- wymiotła się.
to jest bardzo ważna faktura. E, e, mój, sz- mój, e, nie, mój budzik, szefie, e, w poczcie sztandarowym e, ścieli mu głowę w rewolucji francuskiej.
Mój szef. Karol.
E,
No, co z tą rewolucją?
nie do końca tak było. Budzik, budzik, szefie,
No, co z tą rewolucją? Karol, bo ty zawsze jesteś blisko, a zawsze jednak do dupy mówisz, no.
walczył z rewolucją francuską.
I co zrobił z nią?
E, ją pokonał.
Margaret, do kogo to? Do kogo? Czy ty to mówiłeś naszych kontrahentów zagranicznych?
Nie, nie, wszystko ma...
Mówiłem ci, że takie obses obsesowe rzeczy to nie tutaj, dobrze?
Tak, ma rację, szef, przepraszam.
Margaret! Bo ja na Karola byłem wkurzony, ale teraz się wkurzam na ciebie, że tu jakieś...
Nie, nie, wszystko, y, y, wszystkie kontrakty są ważne.
Co to w ogóle znaczy? Kto tak robi? Kto tak robi? Nikt tak nie robi na boki.
Mm, Buła.
Się jedną rzecz robi, proszę bardzo.
Szefie, akurat, akurat w Norwegii to jest gest przyjaźni. Nieważne.
Dobrze, co się stało? Bo się spóźniłem pół godziny. Ja mam już powoli was dosyć, mam tu jakąś trzodę, a nie pracowników.
Tak, budzik mi nie zadzwonił, robił te rzeczy. Tak, szefie, po, pomyślałem sobie, autem pojadę. Nie no bo kurde, klasycznie, auto, nie?
Ale jesteś głupi, więc nie pojechałeś, prawda?
Tak jest. Moje auto? Jezus Maria.
Co ty znowu robisz? Co to za ręce są po bokach?
Serce mnie boli, bo mam tyle pracy, a nie mogę jej wykonywać, bo myślę o szefie.
Dobra odpowiedź.
E, moje,
Zobacz, jak dużo osiągnęła dzięki temu. A ty nic.
moje auto stało się kalendarzem adwentowym.
Jeśli chodzi o adwent, wiesz co oznacza adwent? Czas oczekiwania.
E, tak.
Możesz, możesz wie, wiedzieć już, że czas oczekiwania na wywalenie się z roboty się zaczął.
Paczkomat. Moje, sze- moje auto zamieniło się w paczkomat.
Co?
Jej, tak się dzieje.
Tak się dzieje.
Ja czekałam na paczkę od szefa i nigdy nie dostałam.
I nigdy nie dostaniesz, bo cię nienawidzę. Czemu się spóźniłeś?
Szefie, wsiadłem w paczkomat, nie mogłem dojechać.
Dalej.
Miałem, miałem czekać na kuriera, no nie. No więc co, wyszedłem, biegnę do, do firmy, biegnę, biegnę, biegnę.
Wyszedłeś z paczkomatu? A tam co?
Ktoś upalony.
Kto upalony?
Zbigniew Wodecki.
Zbigniew Wodecki. Zbigniew Wodecki upalony. Ty już każdą świętość chcesz szargać.
Nie, przepraszam.
Punktualność i Wodeckiego. On nigdy nie tyknął a, narkotyków.
E, Drużyna Amerykańskiego. Bardzo zła drużyna futbolu amerykańskiego.
Karol, Karol, Karol.
Korona. Papież.
Karol! Papieża jeszcze będziesz. Karol, serio.
Papież siódmy, Karol. Plus.
Karol, co z tym siódmym?
Krasnoludkowie. Królewna Śnieżka.
Tak!
Dziękuję szefie.
Dajcie bramkę Natalii! Świetnie sobie poradziła i Piotrowi.